Siemaneczko, z tej strony Wanus i dzisiaj sobie pogramy w Arsenal. Uzbierałem trochę pieniążków, mamy. I so, otworzymy dzisiaj skrzynki, bo wiadomo, że jak zdobędę jakiegoś skina, to skin daje skilla. Może lepiej pójdzie. I otwieramy tą skrzyneczkę pierwszą, bo mamy Johna Bricka. Tak. Nie John Wick, tylko John Brick. I chcemy go mieć, bo jest ładny po prostu. Wygląda, jest dobry. Kogo mamy? Kto to jest? Przepraszam bardzo, jaka to jest skórka? Czy to... A no, epic. To i tak dobrze. Bo common, no to mam dwa epiki. Nieźle. Nie wiem, skąd mam tego drugiego. Dobra, i wiadomo, że kupimy sobie kosę. Bo kosa też jest dobra. Dzisiaj spróbujemy kogoś zabić z kosy. Oczywiście wiadomo... Co to jest? Czekaj, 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 czekać. To jest najzwyklejszy rare. To by było fajne. Dobra, załóżmy se skinki. Tutaj, dobra, mamy skina. W ogóle tu dostaliśmy jeszcze, nie wiem, skąd on jest, ale dzisiaj dropiliśmy tego, więc go używamy. I możemy ustalić, że na każdym odcinku będę zbierał kasę poza odcinkiem. Otwieramy kosę i skina i nim będziemy grać przez całą grę. I tak będziemy robić cały czas. Bo to mi się zdaje dobre. Dobra, gramy. Trochę poćwiczyłem przed nagrywkami, mam nadzieję, że mi lepiej pójdzie. O Boże. Dzisiaj gra bez dźwięku, bo ostatnio, no, sam się zauważyłem, to mi podkreślił widz, że nie słychać w ogóle, ledwo co mnie słychać. Więc muszę grać bez dźwięku, a bez dźwięku to trochę taka... Muszę przeprosić, jakbym lamił kompletnie, bo bez dźwięku grać to jest masakra, bo nic nie słyszysz, gdzie kto jest. O, miotacz ognia, jeszcze lepiej miotacz ognia, co ja mam z tym robić? Chodźcie, parówy wam ogrzeję. Bez żadnego kontekstu oczywiście. Będę grillem, będę grillem, będę grillował. Lecimy, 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 dum, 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 dawaj, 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 dawaj. Uuu, uuu, pasa, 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 a, ile? 4 pod rząd? Nieźle, nieźle. Jak bez dźwięku to naprawdę nieźle. Nie wiem, wstawiam wam jakąś muzyczkę, bo słuchanie czegoś tylko z gadaniem jest dla mnie też dramatyczne, jak oglądam. Jak oglądam, nic, nie ma żadnej muzyczki, no chyba że ma ciekawy temat, który mnie interesuje, a tu nie wiem, czy coś będzie. Czy was będzie to jak będzie, to fajnie. Okry, head.
Dobra, nieźle. Lecimy. Dzisiaj pogramy se z trzy gierki. Łącznie z tą. Kurde, będzie ciężko balonem bić. Wcześniej, to ja nie lubię, czasami trafi się taka broń, że przez 20 deadów nic nie zrobię. Ale się trafi taka, że zrobię właśnie 4 razy combo. 4 bronie pod rząd takie mocne. O, trafiłem. Dawaj, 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 dawaj. Duj, duj, kurde. Asysta, asysta, zabij ją ktoś. Aha, na dach se weszła. Aha, aha, ale że cheatuje. Ale że cheater. Na dach wchodzi. Bezwstydnica. Dobra, pik, pik. Wow, wow. To jest aż tak słabe. Dobra. Kurczę. Blisko było. Dobra, dobra, nie ma co, bo ledwo co weszłem do gry. Bo już grali mecza. To i tak mi dobrze idzie, jak na to, bo mam już szóste. Jestem na szóstym. Zaraz się wbiję wyżej. Daj się trafić. Kurde. Dobra, wbijamy dzisiaj chociaż trójkę. Top 3 dzisiaj musi być wbite chociaż jedno. O kurde, ale skoczyli na mnie. Co za hardkory. Dobra, dawaj ich. A, <laughs> już koniec. Dobra, które? Top szóste, może być. Szóste miejsce, jest dobrze, jest dobrze. Bo ledwo co weszłem. Gdybym miał więcej czasu, może bym coś ugrał bardziej. Dobra, Dusta. Hackula, bo jest Hackula, jest zarąbisty. Mamy Hakulę, dobra. Hackula atakuje. Ostatnio zaatakował. Może dzisiaj się uda z nim wygrać. Gramy toporkiem. Dobra. Deploy, deploy. Dawaj, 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 dawaj szybko. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest. Oj, dobra, to taki losowy granatnik. <laughs> O, co ja zrobiłem? Kogo? Gdzie i jak kogo zabiłem? Kurde, zero trafu. Nie no, skill, skill widać. Ci się bansują, a ja już dawno za tym. Dobra. Pik, pik. Wchodzimy na Dusta, plantujemy bombę, plantujemy, plantujemy. Wiadomo, plantujemy. Pip, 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 pip. Dobra, lecimy dalej. Nie ma co plantować, robimy ace'a.
O kurde, co to było? Skąd, gdzie, jak, co to było do jasnej ciasnej? W ogóle typek miał zwykłego miniguna, ja mam takiego, nie wiem, westernowego. Nie wiem, czy to zależy od skina. Czy mi się coś przewidziało. Co oni? Boże, oni będą... A, bo oni na początku wchodzili na górę i teraz zmieniają sobie bronię, zabijając kogoś z góry. Nieźle. Big Head może być. Próbujemy kogoś zabić z tamtych gór. Dawaj, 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 dawaj. Lecisz, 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 lecisz. Lecisz. Dobra. Krytyk weszedł. Główka była, główka była. Dobra, teraz weź ktoś go zabij za asystę. Przyda się. Zawsze, zawsze jakoś. Wow, już wypadłem z licznika. To nieźle gram. Nieźle gram, nieźle. A, bo tu można tak wchodzić. Kurde, bele, ona mnie pokonuje takim czymś, a ja muszę tak. O, dobra, jeszcze coś jest. Trafiłem na... Niby, że Gatling Gun, niby, że ja pierdzielę, chora, chora broń, a ja nie, słaba. Boże, ten minigun będzie się teraz ładował 20 minut. Minigun będzie się ładował. Pi, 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 piu, piu. A jeszcze i zużyty w 5 sekund. Skill w 5 sekund po naładowaniu. Puf, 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 puf. Puf, puf, puf. Dobra, dawaj. Kurczę. Dobra. Ja muszę sobie zmienić nick, bo mam Wanu i ty, a ja mam Wanus i ty, bo Wanus i ty było zajęte. Nie wiem, kto takie coś wymyślił. Nie wiem, jakim cudem, bo jak patrzyłem na YouTube'a i na kanały, to nikt nie ma takiego kanału. Znalazłem kilka takich kanałów, ale nie, żeby nagrywali Robloxa. Więc nie wiem, po co ktoś zajmuje, jak nie gra. Nie nagrywa. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Wchodzimy na górę, na górę, na górę. Jak ona tam w ogóle gitara, ale piękna broń. Potężna nawet. Dobra. Ona jest tam. O, kryt. Headshot. Dobra, dobra, skupienie teraz. Była cisza na chwilę, bo skupienie trzeba. O kurde! Zagadałem się. Po to się skupiam, a ja się zagaduję. Nieźle. Nieźle, nieźle, dobra.
Dobra, dałem radę. Dawaj, dawaj, dawaj. Pyk, pyk. Wchodzimy na górę, na górę, na górę, na górę. Się pobawić. Dawaj, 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 dawaj. Pyk, pyk. Pyk, dawaj, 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 dawaj. I jak chamy z góry będę kampił. O tu. Pik. Miał być no scope! Miał być no scope, taki piękny. O Boże, w drzwi trafiłem w ogóle. Taka szansa, żeby trafić w drzwi, to da. To ja. O kurna. To ja takie coś robię. Masakra. O, piłka. Puu. O nie, ona nie gra. Ona nie gra w piłkę. Pyk, no scope. Co to? O. Co to za... A, bo speed, a ja myślałem, że ta broń coś dodała, że tak zacząłem zapierdzielać. Tell me why I wanna... Dobra, dawaj, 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 dawaj. Serio? Pod taką burzą trafiłem tylko dwa? I to jeszcze po takim czasie? Dobra, dawaj. Tu nikt się nie zrespił, dawaj na górę. Bo tam mędy są. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, teraz. Pik. Wchodzisz, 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 dawaj, bunny hopa robimy. Nie wiem, mi się zdaje, że to chamskie jest tak grać w powietrzu, ale jak inni tak robią, to ja też tak będę robił. Proste. Co ty tym próbujesz na daleko? Co ty tym próbujesz na daleko? Pyk, crit, headshot. Nie wiem, co on próbował na daleko miotaczem ognia, ale dobra. Aha, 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 rewolwerem mnie zabił? Co za prostak. Ja tu takie skille pokazuję normalnie na minusie, a on takie coś robi. Co tu się w ogóle dzieje? Czemu nie mogę na to wskoczyć? Tutaj się da wskoczyć normalnie. A nie da... Co? Pff. Aha, headshoty będzie teraz waliła. Tak, bucks. Co pieniądze za zabicie będziemy dostawać? Fajnie by było. Dobra, łatwo. S, S. S, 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 S. Ale że łatwo. Ale że easy peasy, lemon squeezy. Ale że... I pff, akurat kliknąłem R do przeładowania, choć miałem jeszcze ammo, ale tam zawsze mieć lepiej pełne.
Dobra, dałem radę. Aha, miotaczem ognia mam się bawić. I to jeszcze na... O Boże, jeszcze w slow motion. Dobra, tam gadać głupoty, pyk, essa. Slow motion też daję. To... A, już nas rozwalił. Damy radę, damy radę, nie gadamy, nie gadamy. Chyba po tej grze skończymy na Hakuli, bo to jest Hackula mod. To tu będzie Hackula zaraz. Serio, headshota nie siadło. Ani w ogóle uderzenia. Tam headshot to rozumiem, bo to ja jestem. Ja nie umiem aż tak dużo grać jeszcze. Ej, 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 top 3, top 3 można wbić, top 3 można wbić. Easy, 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 robimy to. Ja to mam gdzieś. Top 3 mogę wbić. Muszę to zrobić. Normalnie muszę. Normalnie to jest moje przeznaczenie. Z tego top 3. Ja muszę to zrobić. Ja muszę to zrobić, bo gościu zaraz będzie miał złotą rzecz. <coughs> O kurde, przepraszam. Choroba, nie radość. Dobra, dawaj, dawaj. A, 3 kilo muszę. A, dobra, dam radę. Gadałem głupoty, że nie dam rady. A, już jest Golden Knife. Jeszcze zostanę tą ofiarą, to będzie jeszcze. Dobra, czwarte miejsce będzie. Infinite Ammo, ja pierdzielę. Du, du, du. O, tutaj był Golden. Chcę zobaczyć, jaki ładny jest. Ciu, ciu. Pu, pu. Pyk, pyk. Dobra, czwarte miejsce i kończymy ostatni ten, robimy hakulę i kończę odcinek, bo nie mogą być zbyt długie. Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest? W kościele. W kościele, w kościele, w kościele, dawaj, dawaj go. Wcześniej mi poszło mega dobrze, bo w ogóle miałem, jak nie grałem, to nagle zatrzymywał się w miejscu, a miałem karabinki i tak 2000 AP od tak nabijałem, strzelając w niego. O, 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 shit. No, zostaw. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. <coughs> Przepraszam. Jak mówię, choroba nie radość. Dobra.
Na drugim koncie powinienem mieć do niego skilla jakoś tak. Dobra. Pyk. Nie, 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 nie. Nie wiem, czy to jest tak automatycznie, że bije dwa strzały naraz. Ta, bije automatycznie. A tam co robisz? A ty co tam robisz? Ta, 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 to zarobiście. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Dawaj, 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 zostaw, zostaw mnie, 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 zostaw. Dawaj. O nie, regeneruję sobie AP. O nie, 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 nie. Oj, zostaw mnie. Pff, pod ziemię wpadł. Ale gamer. Uuu, mnie zostaw, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw. Zostaw mnie, zostaw. Kurde. Aha, nie miałem szans. Gdyby nie slow, to może bym jeszcze przeżył jakoś. O Boże, nie wygramy tego. Ty. A ta co robi? <laughs> A ta co robi za mapą? Co on robi? Ne? Ktoś mi to powie? <laughs> Za mapą chyba wyszła. Chyba wyszła. Dobra, leci gracz, leci, lecisz, lecisz, robisz to. Lecisz, dawaj, dawaj, parkour, widzę, że o, <laughs> skoczył na niego. Takie nie ma parkouru i myk. No szmaty i na ziemię leżeć, nie wstawać. Nie wolno, nie wolno. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dasz radę, ziomeczku. Zostajesz sam, dasz radę. O, o, o nie. <laughs> Chyba już nie da. Chyba, nie. O, zrespiłem się, zrespiłem się, zrespiłem się. Jeszcze szansa na wbicie trochę. O, widzisz, jak teraz... Widzieliście, jak teraz się zatrzymał, to ile mu? 1000 HP wbiłem od tak. O kurde, o kurde. O kurde, jeszcze snajper mi do ręki dało. Pum. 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 Nie, to już zostaw. Cham prostak. Co za cham i prostak. Nie, to już zostaw, ja już przez życie byłem maltretowany. Ty prostaku, ofiarę przemocy. Jesteś ofiarą przemocy. Zostaw mnie. Zabił mnie normalnie. Tak, o ledwo co się zespiłem. A tego co tak teleportuje? Czemu co się dzieje? Jaki on ma ping? <laughs> Haha, złapany. No ten se je, takie sma... Aha.
Pika shot. Pikas not. Nie wiem, do czego to nawiązanie ma być. Dobra, może uzbierałem pieniążki, to coś co otworzymy jeszcze. Będzie trzeba dzisiaj zbierać pieniądze, żeby na następny odcinek kupić nowego skina i nowy nóż, żeby pograć. Będziemy tak robić właśnie cały czas. Slow it. Moim slowa, dobra. Dawaj Lara, la, li, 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 a, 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 r, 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 a, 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 2, 4, 3, 3. Wiadomo, trzeba było przeczytać cały nick, nie skrótowo, że Lara 2, 4, 3, 3. Jak czytać to porządnie. <laughs> A, kto jest w ogóle Hakulą? A ten co? A ten co? Będzie się krył. Ile ich zostało? Trzech. No, Hakula dorąba, a 4000 AP ma, serio. Double damage, bijcie. Znajdźcie go i bijcie. No double damage, oni tego nie widzą, ślepe gały. Nie dość, że... O, udało się. Dali radę. Ja mam trzecie miejsce. Mam trzecie miejsce. No i jest. Jedyna rzecz, w której mam jakiego... Mówiłem, że trzeba wbić dzisiaj trzecie miejsce, chociaż raz. Chyba się udało. O ile będzie topka, to tak. Why not topka? Gdzie jest topka? Czemu mam przejść ten? O co chodzi? Co jest? Coś się popsuło. Dobra, będziemy kończyć na tym odcineczku. Miłego oglądania, miłych rzeczy po oglądaniu. Życzę, siemaneczko. Elo.